Postanowiłem zagrać w kolejną darmową grę, którą mam z Epica, a jest to Lumberjack, czyli po angielsku drwal. Jak tu widzimy, sobie śpi jakiś misiek. Zobaczmy, co będzie się działo dalej. Leśne wiadomości. Wygląda na to, że chyba chodzi o jakieś zanieczyszczenie środowiska. Tam mamy jakieś kominy na tym zdjęciu. Wyspaliśmy się, więc możemy teraz spróbować coś zadziałać w tym temacie. Yy, może zobaczmy, co tutaj ta pułapka robi na niedźwiedzie. O, można ją zniszczyć, dobra. Wcześniej w tą grę nie grałem. Włączyłem ją dosłownie na minutkę, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale dalej nie grałem. Nie wiem, co tutaj jest, gdzie. Tutaj trochę podszedłem kawałek. Mamy jakieś radioaktywne odpady. No dobra, niszczymy to wszystko siekierką. Tutaj jakieś stare fabryki, nie wiem, co to jest w ogóle. Wszystko trafia do naszego plecaka. No ale dobra, niszczymy. No i tutaj będzie taki pierwszy pozytywny efekt. O, przyroda odbudowuje się, jak zniszczymy. A to co to jest za zwierzak? Nie, można go pogłaskać co najwyżej. Dobra, idziemy dalej. Tu od tej pory już nie wiem, co się będzie działo w grze. Jakiś potakujący gościu. <laughs> Trzepnąłem go, no i co? Aha. Może on był jakiś za zatruty tamtymi, yy, nie wiem, smogiem, powiedzmy. Dobra. O, kolejny obszar jest już odnowiony. A tutaj widzimy, coś się niedobrego dzieje, jakieś ścieki trafiają do rzeki.
O! No to było poważna, to była poważna zmiana tutaj w przyrodzie. Mm, tu jeszcze widzę, coś jest. Tego się nie da zniszczyć. Tutaj ktoś pralkę wyrzucił. Jakaś mikrofalówka, nie wiem. Dobra, oczyścimy jeszcze to wzgórze. Nie bardzo wiem, co robić z tymi śmieciami wszystkimi. Czy to się da przerobić na coś? O, tutaj ścieżka nam się odnowiła. Dobra, wzgórze jest oczyszczone. No i co dalej? No, shiftem mogę przybliżać kamerę. A mogę przejść przez wodę? No proszę, może nawet możemy pływać. To chyba był pierwszy rozdział tej gry. Pierwszy etap. Co tu jest dalej? Co to za jakieś heksagony? Co to robi? Aha. Dobra, wróciłem do domu, tak? Odespać trochę. Co? Mamy to samo wiadomość. Co, wróciłem się do poprzedniego poziomu? A to ciekawe. Dobra. Wchodzimy jeszcze raz. Jeszcze raz muszę to wszystko przekopać? <laughs> No, nie chce mi się, szczerze mówiąc. Dobra, spróbuję tak na szybko. Tutaj prze... O. Zobaczymy, co się stanie. Zniszczymy to.
Aha, no jestem znowu w tym miejscu, czyli największy problem stanowiła tamta oczyszczalnia ścieków, czy cokolwiek to było. Tylko zastanawiają mnie tutaj te, te heksagony, te pola. O, znowu w tym samym miejscu. No dobrze, tu już wiemy, jak tu przejść. Czyli idziemy tam do rzeki. Psujemy trochę maszynerii po drodze. Hmm. O, coś tam było. Teraz. Nie, myślę, że dalej pójdzie. Obudź się, koleś.
No, nie będziemy się mieli gdzie załatwiać. Niszczę to i to je. A to wykopię się jakąś toaletkę w lesie. O, ten koleś chyba siedział w środku, bo za potrzeba. Ja mu przerwałem. Nie martw się. Co, on puszcza sa- samoloty z papieru sobie. Dobra. A tu co jest? Jakiś młotek? No tego się nie da zniszczyć chyba. A co z tym? Co się stało? Hmm. Dalej nie mogę iść. Co tu trzeba zrobić? O, teraz mam większą siekierę, taka strażacka, czerwona.
Aha. Teraz mogę niszczyć większe rzeczy. Obudź się, kolego. To to pewnie też zniszczę. To. Aha. Już zaczynam chyba rozumieć, jak ta gra działa. O, lisek nam podziękował. Uradowany. No i co, lecimy w tym kierunku? To chyba wiewiórka żołędzia wykopała i dała nam nagrodę. Dobrze, co dalej? Jakaś koparka. Czyli co, jak rozumiem, ten zwierzak to jest chyba dzik. Nie może tam wejść do swojej rodziny. Czyli co, tu musimy jakąś przeciwwagę ustawić na tej desce? Nie wiem, samo niszczenie chyba tu nie, nie pomoże. E, spróbujmy obrócić. Nie, najpierw chyba podnieść trzeba. O, dobrze, podnieśliśmy. Obracamy i... I co teraz? No, chyba się udało. Chyba o to właśnie tu chodziło. Mm. Oczywiście evil, zło musimy zniszczyć także.
Mm, okej. Koparkę już wykorzystaliśmy, to nie, zniszczyć jej nie można, a tutaj sobie medytuje na łonie natury ktoś. Dobra, zobaczymy, czy da się tam wejść na górę. Tego zniszczyć się nie da, pogadać z rodziną dzików pewnie też się nie da, można ich pogłaskać. Tutaj dodam tylko, że ten sam przycisk odpowiada za machanie siekierą, jak i za głaskanie, także to można się <laughs> przyzwyczaić i później się pomylić. O, a tutaj mamy kolejne narzędzie, tak? Tylko jak je chwycić? Zaraz odejdę kawałek. Może prawym? E? No nie, nie wiem. Tutaj coś jest nie tak. Hmm. O, może teraz dopiero. Siekiera wygląda na taką samą, a może jest większa? Zaraz zobaczymy. No chyba jest większa jednak. Marchewki, sałata. No dobrze, a nic dodać, nic ująć. A o, co oni chcą? A, może żeby się pozbyć tej koparki.
Kolejny etap. Hmm. Co on chce? Garderoba. No jest ciepło, więc pozostaniemy przy tym. Kwestia wagi. Domek na drzewie. Nie ma to jak w domu. O, jest sterowanie. Cięcie to spacja i prawy przycisk myszy. Lewy. Odtwarzanie. Spacja, obracanie kamery, przybliżenie, kontrol. Hmm. Język. Polskiego pewnie jak zwykle nie ma. Jest polski, no proszę. Racja. Czułość myszy. Posiedźmy chwilę w ciszy. Posłuchajmy dźwięków natury. Założenie gry jest całkiem pozytywne. Odzyskiwanie naturalnego środowiska, oczyszczanie go, dbanie o nie.
Ale żeby to było takie proste jak wyskoczenie z siekierą i <laughs> zaczęcie niszczenia wszystkiego. Dzięki za uwagę, cześć.